Siemanko, z tej strony kottoization i to jest pierwszy odcinek z serii Lamimy w Osu. Co prawda już jeden nagrałem, no ale niestety nie udało mi się go wrzucić. I teraz postanowiłem, że nagram drugi. I od razu tak, jak widzicie, mam 18 poziom i sorry za to po prostu, że będę strasznie lamił, bo ostatni raz grałem ponad miesiąc temu, a i tak jestem, no, słaby. Nie, mówiąc szczerze, jestem strasznie słaby. I no, po prostu myślę, że lepiej byłoby, gdybym się trochę skupił i mniej gadał w tym odcinku, bo i tak to raczej zbyt dobrze nie widzę. No, tylko teraz pytanie, z czego by nagrać, żeby nie było praw autorskich, bo tamten odcinek nagrałem i właśnie niestety prawa autorskie były. Myślę, że na przykład z jakiegoś Nightcore'a. To jakiegoś Nightcore'a bym mógł nagrać, to raczej nie powinno być praw autorskich, tylko pytanie, czy mi się to uda. I tutaj to są wyniki mojego kolegi, który był na moim komputerze zalogowany, więc o, to jest fajny Nightcore, tylko oczywiście pewnie będę miał 50 razy w ciągu, ten będę miał pewnie już faila. No, pięknie poszło, po prostu gorzej się szło nie dało. Sorry, że się ciąłem, ale tam krzyczy dodał coś.
No myślę, że się gorzej już tego Nightcore'a nie dało zagrać. Znaczy, że to jest takie łatwe, no ale dobra. Jakoś poszło, przynajmniej było C. Więc myślę, że to by było chyba wystarczyło na ten odcinek. I do następnego. Trzymajcie się ciepło. Siema.